You may only see it once, but that will be enough.
Co dzisiaj jest? Co dzisiaj jest za dzień? Mogę tak tylko podpowiedzieć pewnymi rzeczami. Dzisiaj jest piątek 13, czyli jeden z moich ulubionych dni w roku, czyli pięknie pada za oknem, a ja mogę sobie zrobić seans piątku 13 i tak samo z racji tego, że mam kanał na YouTubie, mogę zaprosić Was do filmiku właśnie o Jasonie Voorheesie, który występował w piątku 13. Więc zaczynając, kim był Jason Voorhees? Jason jest kultową postacią w filmach grozy, szczególnie w slasherach, o których już opowiadałam w moim poprzednim filmiku, gdzieś tutaj pojawi Wam się miniaturka albo link, dlatego też serdecznie zapraszam do obejrzenia go. Ale kim tak naprawdę jest Jason Voorhees z filmu Piątek 13? Jason nie miał łatwego dzieciństwa. W momencie, w którym pojechał na obóz, mierzył się on z różnymi deformacjami twarzy, nie wyglądał tak jak inne dzieciaki w jego wieku. Spowodowało to, że jego rówieśnicy po prostu znęcali się nad nim notorycznie i na obozie niestety dokonali na nim morderstwa. Dzieciaki zamordowały Jasona w sposób bardzo brutalny, ponieważ dopuściły się one do utopienia go, a jego opiekunowie, którzy w tym czasie woleli zajmować się wszystkim, tylko nie dzieciakami na tym obozie, dopuścili do tego. Matka Jasona, Pamela, kiedy dowiedziała się o tym tragicznym wydarzeniu, postanowiła zemścić się na osobach, które tego dokonały i ogólnie zaczęła wszczynać mord na różnych młodych osobach. I tak właśnie widzimy pierwszą część serii Piątku 13, czyli zabójcą nie jest stricte Jason, a jest to jego matka, która właśnie sieje bardzo, bardzo duże zamieszanie w obozie Crystal Lake na młodych osobach, które przyjechały tam wypocząć. Została ona powstrzelona przez Alicję Hardy i było to właśnie w piątek 13, kiedy jego matka zginęła z rąk tej dziewczyny. W rocznicę śmierci matki Jasona, Jason wyłonił się z jeziora Crystal Lake i postanowił dokonać mordu na ludziach. Sam on nie był już człowiekiem, ponieważ był postacią, która jest nieśmiertelna, tak jak się już dowiadujemy przez te kilkanaście filmów w serii. Pomścił swoją matkę, zabijając Alicję Hardy. Jason Voorhees, jako już nie człowiek, powracał do życia regularnie w każdej części, w której myśleli, że już zdołali go po prostu pokonać. Jason wracał dwa razy silniejszy i jedyną cechą, która go prowadziła, jest pomszczenie jego matki, a także zemszczenie się na ludziach, którzy potencjalnie wyglądają mu na osoby, które mściły się na nim w dzieciństwie. Jason Voorhees nadal jednak posiada jakieś uczucia. Są to uczucia w większości negatywne. Najsilniejszymi wspomnieniami, jakimi darzył, są wspomnienia z jego własną matką, która jako jedyna go rozumiała, jako jedyna go kochała, a osoby, które się nad nim znęcały, po prostu nie wspomina tego dzieciństwa Aż tak dobrze. Możemy też wiedzieć, że w ramach pomszczenia swojej matki słucha on głosów w swojej głowie w różnych częściach filmów, ponieważ wydaje mu się, że jego matka każe mu to robić. Właśnie dlatego niektórzy bohaterowie serii Piątku 13 próbowali podszywać się pod głos jego matki albo po prostu pod jego matkę, żeby po prostu przeżyć. W większej ilości przypadków po prostu to nie działało. Ulubionymi celami Jasona były osoby, które były pod wpływem różnych środków odurzających, takimi jak alkohol czy narkotyki, dlatego że właśnie w momencie, w którym Jason został zamordowany jako dziecko na tym obozie, osoby, które go biły i mordowały, były pod wpływem alkoholu. W mordowaniu również pomaga mu uczucie wyalienowania, niedopasowania do żadnej z grup ludzi w swoim wieku, ponieważ nigdy nikt nie dawał mu na tyle atencji, co jego mama i nigdy nikt nie traktował go poważnie. Ulubioną bronią, atrybutem Jasona jest oczywiście maczeta, która jest powszechnie znana w praktycznie wszystkich jego kreacjach, aczkolwiek on dokonuje mordu też różnymi innymi sposobami, które na pewno, jeżeli prześledzicie sobie serię, zauważycie, z każdym morderstwem jest po prostu coraz to ciekawsza metoda zabijania. Jednym z celów Jasona również było zabicie Freddy'ego Krugera, tak jak jakimś cudem połączyli te dwa uniwersum, o czym też już mówiłam w tym filmie. I powstał film Freddy vs. Jason, gdzie oczywiście Jason pozbawił na końcu głowy Freddy'ego Krugera i również pokazuje to jego wielką siłę, tą po prostu nieśmiertelność, ponieważ pokonał on jednego z bardziej wytrzymałych po prostu postaci w slasherach. Jason Voorhees również doczekał się swojej gry Piątek 13, która przez krótki tylko moment cieszyła się popularnością, a później niestety popularność spadła przez ilość błędów w tej grze. Ludzie, którzy odpowiadali za stworzenie tej gry, w ogóle nie poprawiali tych błędów, była cała zbugowana, generalnie masakra. Sama miałam przyjemność w nią grać, a akurat wiążę dobre relacje z tą grą i bardzo fajnie się mi w nią grało z moimi znajomymi. Minusem jest właśnie to, że nie poprawiali twórcy tej gry błędów, które tam były, i po kilku latach ta gra po prostu zmarła. Aktualnie ona, nie wiem, czy jeszcze nadal istnieje, na pewno nikt już w nią tak naprawdę nie gra. Opowiem wam jeszcze ciekawostkę o genezie powstania imienia Jason. Imię Jason wywodziło się od połączenia dwóch imion synów reżysera, czyli Josha i Iana. Jakimś cudem on to połączył. A nazwisko Voorhees wziął od swojej koleżanki Van Voorhees, ponieważ uznał to nazwisko za dosyć mroczne i wykorzystał je po prostu dla mordercy, co poskutkowało, ponieważ każdy w tych czasach prawdopodobnie zna mordercę, jakim jest Jason Voorhees. To już by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że taka krótka forma wam się podobała. Teraz też kminię nad nowym po prostu filmikiem. Będzie on trochę bardziej wymagający, dlatego potrzebuję też czasu. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo i szczęśliwego piątku 13.